Siemaneczko, bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku mitów z Minecrafta. Dzisiaj przetestujemy sobie to, taką rzecz. Będą nam przydatne kilof ze szczęściem trzy i łopata ze szczęściem trzy. Okej. I jeszcze będzie nam potrzebny blok trawy. Blok trawy. Eee, rudy byśmy sobie jeszcze ogarnęli. Rudy. Na przykład dajmy diament. Kurde. Redstone. I emerald niech będzie. No i jeszcze żwir. Dobra, żwir. No i teraz, kochani, musimy porozstawić te rudy. Lapis, emerald, diament. Dobra, odłóżmy niepotrzebne rzeczy. Na przykład pyk, pyk, pyk. Nie wiem, po co mi ten żelazny hełm. I te drewienko. Dobra, blok trawy. I żwirek. Pyk. Dobra. Teraz porozstawiajmy na przykład dwie rudy redstone'a, dwie rudy diamentu i kolejne trzy rudy z emeraldu. Dobra, wykopujemy. A jeszcze blok trawy. Na przykład robimy kwadrat trzy na trzy. Jeszcze by nam się przydały marchewki i ziemniaki. No właśnie. Do sprawdzenia tego mitu. Marchewki. Marchewki. Jeszcze buraki i ziemniaki. Buraki. Buraki, ziemniaki. No. I to będzie tyle z testu. Na razie cyk i ziemniaki. Dobra. Jeszcze potrzebna nam jest zwykła motyka bez enchantu. Na przykład dajmy sobie kamienną motyczkę. Zamiast tego kowadełka.
Zasadźmy sobie trzy marchewencje. O kurde. Nie umiem zasadzić. A, to muszą być siana z buraka, dobra. To muszę być sianka z buraczka, dobra. Nasiona buraka, dobra, nieważne. Nie było tematu. Burak. Dobra, nasiona buraka muszą być, a nie sam burak. Okej. Jeszcze ziemniakens. Dobra, odłóżmy je na samo miejsce. Buraki, ziemniaki, marchewki, nasionka z buraczka i motykę. Połóżmy sobie. Jeszcze żwiru nie mam, bo wyrzuciłem. Ojojoj, jestem najgorszy w Minecrafta. Dobra. Dobra, mam żwirek, mam kilof, mam łopatę. Więc lecimy. A jeszcze mączka kostna, dobra. Mączka kostna. Potrzebna nam do zasadzenia, nie? Do, sadz- do zasadzenia tych roślinek tutaj. Oj, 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 zniszczyłem rudę. Dobra, pozostajem, pozostawmy tak. Wykopujemy rudę. Oj, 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 to muszę iść na survival mod. Kurde. Game mod survival. Okej. Wyrzućmy te nasze rudy. Kurde. Wyrzućmy blok trawy. Okej. Wykopujemy pierwszą rudę. Ile wypada emeraldów? Dwa emeraldy. O kurde. Tutaj jeden. Kurde, z czterech rud... Z trzech rud cztery emeraldy. Kurde, szkoda. A z diamentów co wypada? Okej, trzy diamenty, spoczko. Z dwóch rud. I tu musi redstone'a dużo. What the hell? czternaście redstone'a. No, redstone'a dużo wlatuje. Dobra.
A jak wykopię sobie kilofem z, o szczęściu trzy, to powinien mieć dużo kartofli. siedem kartofli! O kurde. Dobra. A burakens? No i dużo nasionek też mu muszę mieć, nie? dziewięć nasionek! O kurde. No, dziewięć nasionek z buraka. A marchewkens? Kurde, marchewek. piętnaście marchewek! O! No i to się nazywa inwestycja w biznes. Teraz łopata z... Z szczęściem trzy, co nie? Mamy żwirek. Też kwadrat trzy na trzy. No kurde, mi wyszedł ten kwadrat. Dobra. Robimy napierśnik e, ze żwiru. <laughs> Dobra, teraz wykupujemy łopaciorą ze szczęściem trzy. What the hell? Co tu się odwala? O. Widzicie to? Z łopaty ze szczęściem trzy wypada krzemień. I tu musi być dużo tego krzemienia. Kurde, zaraz nie będę miał miejsca. Dobra, zbieramy wszystko. Dobra. trzynaście krzemienia. Wow. Dobra. Jeszcze raz sprawdźmy te rudy. Bo mam bardzo dużo redstone'a. Weźmy zamiast karotens, ziemniaczek. Dobra. Jeszcze emeraldzik. Jeszcze raz sprawdzam te rudy. Teraz zrobię na większej ilości rud diamentów. Cyk. Dobra, sześć rud diamentów. cztery z redstone'a. I pięć z emeraldu. Wcześniej miałem cztery emeraldy. Ale mam bardzo dużo expa. Co się dzieje? szesnaście emeraldów. Wow. Czyli dwanaście emeraldów z pięciu rud. O kurde. Wow. Wow, ile tego redstone'a. trzydzieści osiem redstone'a. Jezu. Wcześniej było czternaście chyba z redstone'a, mi się wydaje. O. Ne, dziesięć diamondów, kurde. Ześ... Czyli na diamenty rzadko działa. Eee, taki kill off. Ale sprawdźmy jeszcze raz te diamenty.
A nie, jednak działa. siedemnaście diamentów, dobra. Ja już więcej jest grane. Dobra. Czyli na diamentach rzadko działa e, szczęście trzy. Na emeraldzie nie, też nie aż tak często, a na redstone już bardzo często. Jeszcze jest stosowany w warzywach, na przykład w ziemniakach, w marchewkach, w burakach. No w burakach to nie działa, ale na ziemniakach no działa. Dostałem dziewięć nasionek z buraka, dobra. Moi drodzy, kończymy odcinek z mitów, był bardzo długi. Ja już się z wami żegnam, do zobaczenia. Elo!